Kraju. Główny inspektor sanitarny proponuje, żeby odwoływać masowe imprezy powyżej tysiąca osób.
Zabieram się za zgrzewanie rurek wody ciepłej i zimnej.
W Kościele Z Jurek Owsiak deklaruje, że wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy może pomóc w walce z koronawirusem.
Już tutaj sobie przygotowałam. Powycinałam a, miejsca na doprowadzenie wody.
Jeżeli zajdzie taka potrzeba, możemy zmienić wszystkie plany. Możemy kupić chociażby sprzęt, który będzie pomagał w diagnostyce, jeżeli zajdzie taka potrzeba.
Mniej więcej tak. Tutaj jest wybruzdowane.
Nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań.
Tutaj też.
Całą rozmowę z Owsiakiem zobaczcie na Radio Z kropka P L lub na naszym Facebooku.
No i mam maszynkę i spróbuję to o,
W Unijnym Trybunale Sprawiedliwości prawnicy Komisji Europejskiej kontra przedstawiciele polskiego rządu.
dobrze ugryźć.
Unia chce zawieszenia Izby Dyscyplinarnej Polskiego Sądu Najwyższego.
Ciepła z lewej.
Przeciwko temu jest polski rząd. Do Luksemburga przyjechali też sędziowie ze Stowarzyszenia Iustitia.
Ciepła z lewej, zimna z prawej.
Czego oczekują ostatecznie to reportaż Radia Z Danuty Woźnickiej, która jest po rozmowie z nimi.
To już wiem.
Oczekują zawieszenia Izby Dyscyplinarnej, bo ich zdaniem postępowania dyscyplinarne między innymi za stosowanie unijnego prawa to atak na niezawisłość sędziów.
Ok, maszynka się nagrzała.
Trybunał niejednokrotnie wyraził takie stanowisko, że niezależne sądownictwo to jest w ogóle podstawa funkcjonowania Unii Europejskiej.
Mówi sędzia Monika Frąckowiak, która jest dziś w Luksemburgu. Pani sędzia, podobnie jak ponad trzydziestu innych polskich sędziów, już ma postępowanie dyscyplinarne.
Izba Dyscyplinarna to ciało powołane przez PiS, jest nieuznawana przez Sąd Najwyższy, a Komisja Europejska stwierdziła właśnie, że Izba Dyscyplinarna nie może przestawić na organ niezależny i bezstronny.
Jest krótka chwilka, żeby to szybciutko zgrzać. Oczywiście tysiąc procent ostrożności, bo wszystko jest bardzo gorące.
W wiadomościach teraz kolejna dyscyplina sportu, na której swoje piętno odciska koronawirus.
Ciepła jest.
Nie będzie jednego z najważniejszych turniejów tenisowych Indian Wells.
Ciep-
To dlatego, że w Kalifornii jest coraz więcej zakażeń wirusem z Chin. Co to oznacza dla tenisistów, także polskich, sprawdził Michał Kruk.
Zawody w Indian Wells to jeden z większych turniejów tenisowych w sezonie.
Ciepła ma taki żel.
Nazywany jest czasami piątym wielkim szlemem. To największa impreza sportowa w Stanach i jedna z większych na świecie, która została odwołana.
Twardo siedzi, dobra. Teraz walimy zimną.
W Kalifornii mieli wystąpić także Polacy Iga Świątek, Magda Linette i Hubert Hurkacz, a turniej miał być dla nich istotny także w kontekście punktów rankingowych w walce o kwalifikację olimpijską. Niewykluczone, że nie odbędą się też zawody podobnej rangi w Miami na Florydzie.
Turniej miał się zacząć jutro, odwołano go pierwszy raz w historii.
Naprawdę tysiąc procent ostrożności, to jest w cholerę gorące.
Teraz na wiadomości popularne zaprasza Anna Ratusznik.
dwadzieścia jeden najlepszych głosów w Polsce, największe hity i ten jeden, który wybierzecie wy, słuchacze Radia Z. To do Was należy decyzja, kto dostanie nagrodę publiczności Fryderyk Festiwalu dwa tysiące dwadzieścia. Nominowani są między innymi Daria Zawiałow, Dawid Podsiadło czy Krzysztof Zalewski. Głosujcie na Radio Z kropka P L. Waszą nagrodę wręczymy czternastego marca podczas gali. A Fryderyki wręczono już za muzykę poważną. Tegoroczny Złoty Fryderyk trafił do rąk wybitnego polskiego skrzypka Krzysztofa Jakowicza. O pozostałych nagrodzonych przeczytacie na naszej stronie. dziewięćdziesiąt siedem książek dla dzieci zgłoszono do Nagrody Literackiej imienia Kornela Makuszyńskiego.
Pierwsze zgrzewy zrobione.
Finał będzie w październiku w Oświęcimiu w Galerii Książki. Laureat dostanie nagrodę pieniężną i statuetkę Koziołka Matołka. To postać stworzona przez Kornela Makuszyńskiego. A
Ale mnie się udało. U. Tutaj zamocuję. To będzie wyjście do prysznica. Ciepła, zimna woda. Ciepła z lewej, zimna z prawej. Proszę pamiętać, to jest zasada stała. I ruryczki schodzą mi tutaj, tutaj, tutaj. I tu się pięknie rozejdą. Ach. O tak. Ja już zakończyłam a, budowę instalacji wodnej i kanalizacyjnej. Mm, pokrótce pokażę, jak to wygląda. Tu mam część kuchenną. Ciepła, zimna woda, odpływ to jeszcze mam do zamocowania. A to taka pierdoła. Wchodzimy do łazienki. Tu idą rurki. Tam pod spodem są już zapianowane. Zrobiłam próbę szczelności. Pokrótce a, instalacja biegnąca do zegara, rozprowadzenie zimnej, boiler, a, zimna woda, wyjście ciepłej. Tutaj, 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 tutaj.
Takie warunki polowe trochę słabo widać, ale jest. Tak, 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 tak. No i mam kabinę. Ciepła, zimna woda. Zrobiona próba szczelności, bo trzeba zanim, a, zanim się y, zabuduje już te rurki zaleje, to trzeba wykonać taką próbę, czy na pewno instalacja, którą wykonaliśmy, jest szczelna. Ja już to zrobiłam. Y, zajęło mi to
Trochę to znajomo brzmi, prawda? trzydzieści trzy minut po dziesiątej.
naprawdę niewiele czasu.
Sporo czasu spędzamy teraz w domu. Dziś mówimy, jak dobrze wykorzystać domowników.
Pozdrawiam.
Wy też o tym mówicie.
Następny etap.
Dzień dobry, halo.
<laughs>
No ja